W zmienionej rzeczywistości politycznej Polski, naprawdę niezmieniona, bo do władzy dorwał się znowu Donald Tusk, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego ponowne, ponownie zjawiam się przed gmachem Ministerstwa Sprawiedliwości, by oddać pokłon, jak to jaki w swoim poście niedawno określił, zamordowanego, zamordowanemu z zimną krwią, jak w Auschwitz, to jest określenia byłego nieżyjącego kochanowskiego Rzecznika Praw Obywatelskich, Claudiu Królikowi. Przypominam, że Dzień Pamięci Claudiu Crulika to dzień wszystkich pokrzywdzonych przez funkcjonariuszy państwa polskiego. Niewinny człowiek zamordowany został przez ziem- sędziowską kastę. Do dnia dzisiejszego nie przywrócono mu godności, honoru. I tak oto znajduję się w miejscu, w którym od siedmiu lat składam hołd, pokłon pamięci Claudiu Królikowi oraz zapalam znicz. Nadmieniam, że wcześniej była tutaj tablica poświęcona Rodowiczowi. Pan Ziobro, niegodny urzędu minister sprawiedliwości, jak i prokurator generalny, powiększył, by nie dopuścić do powstania drugiego pomnika, drugiej tablicy hańby polskiego wymiaru sprawiedliwości. Dzisiaj tą władzę przejął pan Adam Bodnar, do którego zwróciłem się w sprawie właśnie rehabilitacji pana Claudiu Crulika. Nie otrzymałem żadnego odzewu. I nadmieniam jeszcze, może ktoś zauważy, śledząc wcześniejsze nagrania, że przed pomnikiem Rodowicza nie ma już zniczy, które tak czołobitnie składał Ziobro Zbigniew. Chcę podkreślić, że w dniu dzisiejszym pojawiło się dwóch pokrzywdzonych przez funkcjonariuszy państwa polskiego, którzy toczą batalię w polskich sądach. Niektórzy sędziowie, jak i prokuratorzy to są właśnie, którzy obejmują, znajdują się i okupują listę ogólnopolską niegodnych urzędu prokuratorów, jak i sędziów. Ja jestem bardzo wdzięczny, że osoby te zjawiły i razem ze mną minutą ciszy oddamy hołd ludziom, którzy oddali życie w walce o sprawiedliwość, sprawiedliwość, którą tak tłamszy, tak niszczy polski wymiar sprawiedliwości, tak zwanej sprawiedliwości. Służba więzienna czuwa przy bramie, nie podchodzi, nie ingeruje. I teraz chwilą milczenia oddajmy hołd zamordowanym. Rodowicz, Claudiu Crulik.
Pamiętajcie ludzie, to jest nie tylko dzień upamiętniający męczeńską śmierć człowieka zamordowanego z zimną krwią jak w Auschwitz, ale to jest dzień wszystkich pokrzywdzonych przez funkcjonariuszy publicznych tego obecnego państwa polskiego. Ci, którzy żyją, niech walczą, ale walczmy razem, solidarnie, bo mamy do czynienia z zorganizowaną grupą przestępczą w postaci kasty sędziowskiej, jak i prokuratorów. Po uroczystości związanej z Dniem Pamięci Claudiu Crulika, kiedy rozmawialiśmy przy pomniku Rodowicza i palącym się zniczu ze zdjęciem Claudiu Crulika, podszedł do nas ze służby więziennej młody człowiek, który zarzucił nam, że depczemy trawę. Ten młody człowiek, rozmawiałem z nim przed chwilą, pokazałem mu zdjęcie, jak jest wrażliwy, że depczemy trawę, ale kiedy okazałem mu zdjęcie Claudiu Crulika, tak się właśnie zachowuje. Zarzucam służbie więziennej polskiej bestialstwo, że są to istoty bez żadnej godności, honoru, sumienia, nieczułe na ludzką krzywdę i tragedię. I tak w tej chwili ma w plecach, no nie chcę dać innego określenia znanego powszechnie w Polsce, gdzie ma sprawę Claudiu Crulika. Bo tłumaczę temu człowiekowi, że taki właśnie funkcjonariusz jak on sam, mając pod opieką młodego człowieka osadzonego bez, bezprawnie to może nie, bo przecież polskie prawo pozwalało zatrzymać i, i pozwala zatrzymać na trzy miesiące, ale niewinnego człowieka oskarżonego przez sędziego Sądu Najwyższego Józefa Frąckowiaka o kradzież, której nie popełnił, dopuścić do tego, żeby ten człowiek sam się zagłodził. Takie były słowa tego młodzieńca, który w tej chwili wstydzi się wręcz własnej twarzy. Ja panu bardzo dziękuję i oświadczam, że jest to obraz dalszej degrengolady polskiego wymiaru sprawiedliwości oraz służby więziennej na czele ze Stanisławem Potocznym, dyrektorem aresztu w Krakowie, który dopuścił właśnie, że z tego młodego, ży- pełnego życia młodzieńca uczynili żywego trupa. Kości i skóra. O przedstawienie się tego pana, który mnie bardzo niestety poruszył.
Panowie przychodzą na wsparcie kolegi, czy, czy coś innego zamierzacie uczynić? Bo ja już zakończyłem swoją interwencję, swoją, swoje działanie. Chodziło o to, że w dniu dzisiejszym, osiemnastego stycznia, dokonałem, jak zwykle, zapalenia znicza jako Dzień Pamięci Claudiu Crulika. Pokazałem temu młodemu człowiekowi, który zwrócił uwagę na to, że stojąc przed pomnikiem Rodowicza, my niszczymy tą trawę zieloną, no to w związku z tym jego wrażliwość na naturę, na krzywdę, jaka się dzieje w zielonej trawie w okresie zimowym, jaka krzywda spotkała młodego człowieka pod opieką służby więziennej w Polsce. Rok dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy. Ten pan zachował się mało elegancko. Może pan coś powiedzieć?